Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w filmie z nowinkami, czyli najnowszymi informacjami z różnych tematów, a dzisiaj bardzo popularny na czasie temat w dodatku nazywa się Brexit. A idź mi panie z tym Brexitem, ile już tego we wiadomościach jest i w ogóle ciągle o tym gadają od kilku tygodni, a nawet kilku lat, tak można by się dopatrzeć, ponieważ Brexit został zapoczątkowany bodajże 3 lata temu, w czerwcu, kiedy to było właśnie referendum, czy Brytyjczycy chcą opuścić Unię Europejską. Ale zanim o tym będę mówił, to oczywiście daj mi łapkę w górę i napisz miły komentarz, ponieważ to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne dla każdego youtubera i dla mnie właśnie też. Więc teraz dajesz tą łapkę w górę i piszesz komentarz, a w trakcie, kiedy ja będę mówić o ciekawych rzeczach, łapkę w górę zawsze możesz zabrać, komentarz zawsze możesz napisać niemiły, dlatego tym bardziej Cię zachęcam do zrobienia tych czynności, tylko proszę nie używać wulgaryzmów w komentarzach, ponieważ takie usuwam i blokuję na stałe. Co będzie właśnie tematem tego filmu? Więc jak już mówiłem, referendum w Wielkiej Brytanii, które odbyło się 3 lata temu, gdzie Brytyjczycy zadecydowali o wyjściu z Unii Europejskiej. I to jest ważne, że Brytyjczycy zadecydowali i tak być musi. To nie jest tak jak u nas, że zbierze się jakieś podpisy, kilka milionów, że zbierze się referendum za jakąś ideą wygrane. I tak, i tak politycy nasi, rząd nasz zrobi tak, jak będzie chciał. Natomiast w Wielkiej Brytanii jest to zupełnie, zupełnie inaczej, ponieważ tam musi tak być, jak postanowi suweren. Jest bardzo, bardzo wielki szacunek i to mi się bardzo podoba, tak osobiście powiem personalnie. Że tam na pierwszym miejscu jest naród, ok? I to jest super. Tak. <laughs> Nie spodziewałem się, że to w ogóle powiem, no ale muszę powiedzieć, bo żyjemy w takim państwie niefajnym, gdzie to nie jest oczywiste, ok?
No i z tej decyzji, która tam była, przez kilka lat przygotowywano się do tego wyjścia, były negocjacje umów. Teraz ta umowa jest w parlamencie. Ona nie zostaje tam przyjęta. Nie wiadomo, czy będzie renegocjowana, czy będzie w ogóle zmiana tej umowy. To jest bardzo, bardzo wątpliwe, że będzie jakaś zmiana na korzyść Wielkiej Brytanii, czy też w ogóle jakaś taka zmiana, zmiana, a że naprawdę miałoby się coś zmienić w tej umowie, bo zostało wiele czasu poświęcone, żeby tą umowę przygotować. I tak, tutaj trochę tak powiem, umowa to jest tak naprawdę zbiór różnych umów, zbiór przepisów, które będą regulowały stosunki pomiędzy Wielką Brytanią a Unią Europejską, aby te państwa nie były tak daleko w sensie politycznym, znaczy może nie politycznym, ale gospodarczym, to tak bardziej poprawnie. I chodzi o to, że jeżeli ta umowa nie zostanie przyjęta, to nie wiadomo, co będzie, okay? Bo nie będzie nic, żadnych tam warunków handlowych, przynajmniej na samym początku, okay? Po tym wyjściu z Unii Europejskiej. I teraz tak, czy będzie twardy Brexit, czy miękki Brexit? Czyli ten twardy Brexit to jest to wyjście bez umowy, a miękki Brexit wyjście z tą umową, o której mówiłem. Ja to mówię tak, jak mówi się w wiadomościach i tak dalej, że ta umowa została odrzucona, bo faktycznie została odrzucona 3 razy. 3 razy została odrzucona umowa przez parlament brytyjski, tak właściwie to oni tam mają w tym parlamencie Izbę Lordów. Izba Lordów to jest coś takiego, gdzie są wybierani, gdzie do tej izby są wybierani lordowie, ale na dożywotnią kadencję. Nie wiem, czy się dobrze wyraziłem, czy nie. W każdym razie mam nadzieję, że tak. Jeżeli nie, to proszę poprawcie mnie w komentarzu. I jest jeszcze Izba Gmin. I to właśnie ta Izba Gmin jest przed tą Izbą Lordów jakby.
I w ogóle oni nie zgodzili się na zaakceptowanie warunków tej umowy. W trzech głosowaniach została ta umowa odrzucona, więc to pokazuje, jak bardzo politycy brytyjscy są niechętni do Brexitu. Przynajmniej na tych warunkach umownych, bo być może twardy Brexit będzie korzystniejszy, ale o tym powiem później. Teraz tak. Co w ogóle jest ta izba, jak to mówiłem, izba gmin, ok? To izba gmin to jest coś takiego jak nasz parlament, tylko nie nasz parlament, tylko nasz Sejm, ok? To jest coś takiego jak nasz Sejm. Tylko że tam też są niby partie, ale tam się dostajesz tak, że jesteś w jakiejś tam gminie, ok? I że jesteś w tej gminie w uproszczeniu, ok? Bo nie chcę mówić, tam są okręgi wyborcze i tak dalej, ale chodzi o to, chodzi o przedstawienie idei tego, jak tam jest, że to nie są jacyś tam lobbyści, przynajmniej w teorii, ok? Przynajmniej w teorii. No bo w praktyce no nic nie wiadomo na tym świecie, chodzi mi o takie teoretyczne, że jesteś sobie z jakiejś gminy, tam startujesz i jak jesteś dobry, to na ciebie ludzie głosują, na ciebie, nie na twoją partię, bo w Polsce to się głosuje na partię, nie na ludzi. O, i tak się dostają ci, którzy są wybrani przez partię, nie przez nas, bo dostają się osoby w zależności od miejsca na liście wyborczej, ok? To tam jest to zupełnie inaczej, tam się dostajesz, bo dostajesz dużo głosów, a nie dlatego, że masz pierwsze miejsce na liście wyborczej. I to jest właśnie ważne. I to jest właśnie ważne, że tam są ludzie, którzy zostali wybrani przez tych samych ludzi, którzy głosowali za Brexitem. Natomiast oni są politykami, więc to jest trochę inaczej. I jeszcze są interesy państwa, oni uwzględniają mimo wszystko, ok? Natomiast tak mi się wydaje, Izba Lordów to oni są, wiecie, lordami, czyli są tacy trochę mądrzejsi. To tak mi się wydaje też, ok?
To jest też, że mi się tak wydaje, bo oni zostają wybrani dlatego, że są mądrzy chyba. Tak. Do Izby Lordów. Ale porzućmy ten temat systemu politycznego, ponieważ on jest w ogóle nieistotny, to tylko tak chciałem nadmienić taką ciekawostkę, a wyszło z tego kilka minut gadania, więc przejdźmy do tematów istotnych. Jakie są możliwe scenariusze na najbliższe dni, tygodnie, miesiące związane z Brexitem? Pierwszy to jest zaakceptowanie tej umowy i wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej z umową. Z umową ogólnie, jak już mówiłem, chodzi o to, że będzie to taki miękki Brexit. Warunki tej umowy są lekko niekorzystne dla Wielkiej Brytanii, dlatego tak wielu polityków jest przeciw tej umowie. No właśnie. Tak, dlatego została ona odrzucona 3 razy, bo troszkę na tym Wielka Brytania może stracić, powiem tak szczerze. A czy coś może zyskać, jeżeli wyjdzie bez umowy? W długim terminie tak, bo być może, no skutkiem na pewno jest to, że będzie chaos, ok? To już wam tak powiem wcześniej, że będzie wielki chaos, ale nie może być tak, że będzie chaos. Powstanie coś nowego w miejsce tej pustki, bo nie będzie nic, żadnych umów. Czyli to jest takie państwo trzecie, będzie traktowane jak państwo poza Unią Europejską, jak na przykład Chiny, nie? To będzie Wielka Brytania tak samo traktowana, ale w miejscu tej pustki powstaną na pewno jakieś umowy, jakieś kontrakty i tak dalej, i tak dalej. Coś się zmieni, no bo ludzie są, firmy są zaangażowane na tym rynku. To nie może być tak, że nie będzie nic, bo nagle by wiele by było zamieszek chociażby na ulicach. Tak mi się wydaje, że jeżeli nic by nie było. Pomyślcie sobie, ci wszyscy ludzie, którzy na przykład z Polski mieszkają w Wielkiej Brytanii i nagle oni by tam się znajdowali nielegalnie, nie? No to by były chyba jakieś zamieszki, prawda? No tak, tak mi się wydaje, więc coś tu na pewno powstanie, jakieś pośrednie rozwiązanie. No nie będzie tak, że nie będzie nic, okej? Natomiast nie będzie to już ta umowa niekorzystna. Wtedy to być może Wielka Brytania będzie rozdawać karty. I moim zdaniem, to podkreślam, to jest moje zdanie, wtedy pomimo tego, że będzie wielki chaos tak naprawdę w gospodarce, wielki chaos wszędzie, każdy podkreśla, że to będzie wielki chaos, moim zdaniem wtedy Funt i Wielka Brytania bardzo dużo zyska. Dlaczego? Bo będzie totalnie niezależną gospodarką, no i tak w sumie, jak będzie ten miękki Brexit, też zyska, tylko trochę tak być może pewniej, ale wolniej, ale być może też będzie tracić przez pierwsze tam lata, dopóki nie uzyska jakiejś niezależności czy lepszych warunków gospodarczych, dopóki się nie rozwinie, ok? A tak to będzie wiadomo, że to Wielka Brytania stawia karty, no bo Unia Europejska nie może sobie też pozwolić na to, że wyjdzie właśnie bez umowy, no bo Unia Europejska na tym sporo straci. Nie tylko pieniędzy, ale i również jej obywatele sporo, sporo stracą. Myślę, że politycy w Unii Europejskiej zdają sobie sprawę z tego, że jeżeli miałby nastąpić twardy Brexit, no to tak naprawdę Wielka Brytania stałaby się niezależna i to nie ona by dyktowała warunki Unii Europejskiej we wszystkich kontaktach handlowych i nie tylko. No bo obie strony mają interesy, ok? Obie strony mają interesy sprzeczne. Myślę, że to rozumiecie, dlaczego teraz już tak jest problem z tym Brexitem. I wyjście trzecie, którego nikt nie brał pod uwagę, znaczy, które jest możliwe i w sumie ktoś tam je bierze pod uwagę, bo są takie wiadomości też słyszałem ostatnio, że Brexit będzie oddalony tam o nie wiem, do 30 czerwca chyba, coś takiego. Tylko że Brexit zostanie już oddalony po raz drugi, więc nie jest niewykluczone, że zostanie oddalony po raz trzeci. I tak naprawdę nie jest niewykluczone, znaczy jest wykluczone, że Wielka Brytania pozostanie, ale w sumie może ten Brexit na tyle oddalać, że faktycznie ona pozostanie w tej Unii Europejskiej, pomimo tego, że ma wyjść, prawda? Bo moim zdaniem Unia Europejska będzie chciała, żeby ta umowa została zaakceptowana i będzie przedłużać ten termin wyjścia po to, aby aby pozwolić zaakceptować tą umowę. To jest tak, z mojej perspektywy. Natomiast wydaje mi się, że w końcu musi dojść do jakiegoś starcia, bo jak tak będzie w nieskończoność, no to nie. Im prędzej jakieś bardziej warunki zostaną twarde postawione, to może się właśnie okazać, że dojdzie do scenariuszu twardego Brexitu. Ok? No i w tym momencie skutki są takie, że będzie wielki chaos. Przynajmniej na samym początku, jak już chyba mówiłem, nie będzie nic. To znaczy, będzie chaos w różnych firmach, w biznesie, imporcie, eksporcie, w przekraczaniu granic, loty oczywiście, statki pasażerskie, wszystko tak naprawdę, podróże, no, nie wiadomo co będzie, no pobyt stały też tam, wiza, no nie wiadomo. Natomiast moim zdaniem zostanie wtedy wypracowane jakieś porozumienie, które będzie bardzo korzystne dla Wielkiej Brytanii i być może właśnie o to właśnie chodzi. O to właśnie być może w tej grze chodzić. I wtedy funt brytyjski sporo zyska, a euro sporo spadnie. I tak mi się właśnie wydaje, że o to właśnie w tej grze wielkiej chodzi z Brexitem, żeby to tak właśnie rozegrać. Natomiast mamy tutaj ogromne ilości niepewnych danych. Jeżeli miałbym powiedzieć, co na ten moment jest najbardziej prawdopodobne, to powiedziałbym, że najbardziej prawdopodobne jest na równi przesunięcie terminu Brexitu lub też zaakceptowanie umowy, a najmniej prawdopodobną z tych trzech opcji jest ten twardy Brexit, ale nie można tego wykluczyć i dlatego być może to jest właśnie ten cel tej gry. Mówię gry, no bo polityka jest trochę taką grą, taką, wiecie, grą dla ludzi w tych białych kołnierzykach, tak? I garniturach, no. Grą naszymi losami, naszym życiem. Wydaje mi się, że Wielka Brytania jest gotowa na taki scenariusz twardego Brexitu i ma zapasy różnych towarów z Unii Europejskiej na te kilka tygodni czy też miesięcy przetrwać bez W takim trochę chaosie, bez żadnych udogodnień, że tak powiem, handlowych. I nie tylko, no ja mówię handlowych, no ale dla ludzi to na pewno będzie katastrofa. I to chciałbym Was ostrzec, że jeżeli planujecie lot do Londynu, znaczy ogólnie do Wielkiej Brytanii w najbliższym czasie, to ja bym się poważnie martwił, dlatego ja w tym roku no, nie lecę, poczekam, co tam będzie, przynajmniej już Londyn zwiedziłem, kiedy to jeszcze Brexitu nie było, więc było spoko. I to tyle, co miałem wam do powiedzenia w tym filmie. Moim zdaniem Brexit na pewno na dobre wyjdzie Wielkiej Brytanii, z tym, że bardziej na dobre wyjdzie, jeżeli oni nie przyjmą tej umowy, z tym, że niekoniecznie na dobre wyjdzie to ludziom takim jak my, czyli obywatelom Unii Europejskiej, to na pewno nie. I dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmu. Kliknij łapkę w górę, mam nadzieję, że już napisałeś mi dwa miłe komentarze. I do zobaczenia już w kolejnym filmie, w którym to powiem o znowu czymś ciekawym. Także bądźcie czujni i do zobaczenia. Na razie, pa i cześć.